Tutaj rozważali problemy Rzeczypospolitej. Bo oprócz tej części takiej ściśle teoretycznej, naukowej, to dla nas najważniejsze było inscenizacja ostatniej sceny z wesela. Chyba wszyscy już po weselu jesteście. Mam na myśli po weselu Wyspiańskiego, bo jeszcze swoich to nie przeżyliście. Chociaż na pewno czekacie na ten moment. To bardzo ważny moment w życiu człowieka. Wesele. Dlatego też nie dziwię się, że Wyspiański uchwycił ten temat, prawda, żeby to wesele wykorzystać, aby pokazać <clears throat> problemy narodu, problemy ojczyzny w momencie, gdy nie była jeszcze krajem wolnym. No i ta scena, ta inscenizacja sceny ostatniej z wesela przetłoczyła potem wszystko. Nieważne były tam turnieje, że kto więcej wie o Wyspiańskim, nieważne były różne problemy dotyczące Krakowa, ważne było przygotować przepięknie scenę, ostatnią scenę z wesela i nadać jej swoją indywidualną interpretację. Panie powiedzą, wszystkie inne działania, tak jakby imprezy towarzyszące. Mieliśmy na dole taki klub, to tam zwykle była kawiarnia sławna krakowska, tak, Jama Michalikowa, prawda? I portrety wszystkich uczestników Jamy Michalikowej. Pamiętam doskonale, jak te okna były z witrażami, gdzieś na, na milicji i żeby nas nie przesłuchali, co my za imprezę robimy. Bo klasa urządziła wesele w ten sposób, że fury zaprzężone w konie przywieźli weselników wszystkich tutaj pod drzwi, tu ich powitali i wprowadzili do, do auli, kiedy na, na tą ostatnią scenę, ale w otoczeniu tych weselników byli ludzie, którzy mieli wprawdzie atrapy yy, broni, nieprawdziwe karabiny, ale to był stan wojenny, prawda, gdzie tych uzbrojonych żołnierzy czy, czy yy, yy, innych tego typu ludzi było bardzo dużo wszędzie. I żeby ktoś nie pomyślał, że my tu robimy jakąś prowokację, czyli że wesele było już na zewnątrz budynku, przy czym na zewnątrz budynku chochoły stały, prawda, owinięte słomiane snopki i, i, i już to dawało nastrój. No, pamiętam doskonale taką scenę, ta, Takie, takie wydarzenie, gdzie scena ostatnia grana była tu na tych schodach prowadzących do auli, a publiczność stała. Jasiek był tam gdzieś daleko. Ponieważ było bardzo dużo publiczności, biegł do tych weselników tu na schody i wrzeszczał: chyćcie konie, chyćcie broni, prawda? Ale nie mógł się przedostać, bo przecież był tłum. Tłum przyszedł i to było dopiero wtedy autentyczne, prawda, że on musiał rzeczywiście pokonać najpierw tych stojących gapiów, prawda, którzy chcieli zobaczyć wesele, żeby dojść do weselników i żeby przeżyć swoją tragedię, że za późno jednak przyszedł, ale za późno przyszedł, bo myśmy go nie puścili. I to było jeszcze dodatkowe takie.
Nawet gdybyśmy chcieli, to by się nie dało wpuścić, bo tak był, tak był pełny hol, że tam nie można było przejść.
No właśnie. Tak. Tak, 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 tak. Więc to było takie rzeczywiście ważne zdarzenie i kiedy przyjeżdżała nasza wizytatorka od języka polskiego na ten moment i przyszła do nas i powiedziała: no, wasza szkoła to są nowe Ateny. Ja jeszcze tego w życiu nie widziałam, po całym województwie jeżdżę, a nie widziałam takiej atmosfery, żeby były okna zamalowane, żeby chochoły stały przed szkołą, żeby była taka jama Michalikowa, żeby, żeby po prostu młodzież w tym tygodniu żyła weselem. Może to było trochę straty dla nauki, matematycy narzekali, a ja mam klasówkę.
Nie.
Fizyczka znowu mówiła,
Wręcz pracowaliśmy z młodzieżą.
przewspaniała świętej pamięci pani Eugenia Zaniewska mówiła, no ja nie mogę tutaj z materiałem. Ale ja nigdy, nigdy nie opuściłam żadnego wesela. Żeby nie wiadomo, co się działo w domu, ja musiałam być tu w szkole na każdym weselu.
Śmiercią naturalną, bo tak jak przeglądałam ostatnie y, kadry z ostatniego, y, ostatniej prezentacji wesela, to był dziewięćdziesiąty trzeci rok, to już po dwudziestu paru latach, i później kadry z pierwszego turnieju teatralnego, to jednak można zobaczyć, czym karmił się turniej teatralny z weselem Wyspiańskiego. Tamte wpływy i te związki są naprawdę bardzo silne. Dlaczego? Kiedy ja, dota- kiedy ja zetknęłam się z weselem, to przyszłam chyba na samym końcu. Najpóźniej do, dołączyłam do zespołu i tutaj, co mnie zafascynowało. My w szkole na lekcjach czytamy lektury. Sprawdzamy tylu bohaterów, takie, takie motywy, takie związki, takie problemy. I odkładamy. Przeczytaliśmy romantyzm, renesans, po kolei jak leci.
Lektura odchodzi, zdajemy maturę i zapominamy. Tutaj nagle okazało się, że można czytać lekturę nie na zasadzie zapamiętania scen, postaci. Nie, można ją czytać w sposób bardzo autentyczny, bo ja żyję pod koniec wieku dwudziestego, teraz wtedy to były akurat lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, wydarzenia są z początku tego wieku. I nagle to, co się działo prawie osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat wtedy, dzisiaj już więcej, działało się, nagle się okazuje, że my tam znajdujemy rzeczy bardzo dla nas ważne, bardzo aktualne, że my możemy dyskutować z tymi postaciami, możemy poznawać ich sposób myślenia, ale także ich tęsknoty, ich lęki, ich przerażenie i nagle okazuje się, że człowiek jest ciągle człowiekiem, bo, bo przecież my ciągle się czegoś boimy, czegoś pragniemy, mamy jakieś zobowiązania. To było w weselu, dlatego te kolejne interpretacje wesela, sceny, sceny finałowej wesela, one były tak różne. Bo kiedy w latach siedemdziesiątych stał się taki trudny problem z narkomanią, to nagle myśmy zobaczyli, że Jaśko jest narkomanem i ma obok siebie ten tłum ludzi, także, także go nierozumiejący, jakiś odosobniony.
Ostatnie dziesięć lat w tej szkole przepracowałam na, najpierw na pół etatu, a potem na cały etat w bibliotece ze względów zdrowotnych i wtedy zajęłam się właśnie szczegółowo no, taką dokumentacją turniejów teatralnych. Tam widzę, że jest trochę zdjęć, które jeszcze moją ręką były wklejane, ale chcę Wam powiedzieć, jak to wyglądało z perspektywy wychowawcy klasy, bo pan profesor Bindas tutaj mówił, że matematycy mieli żal. Nie, ja w tym okresie nie przeprowadziłam żadnej lekcji matematyki normalnej. Po prostu w pewnym momencie klasa już mnie zagadywała, pani profesor, a to, a jak to zrobimy, a jak to zrobimy? I powiem Wam, że wychowawcy bardzo żyli tym. Ja tutaj, szkoda, że nie ma pani profesor Adamczyk, która jak miała swoją klasę i pamiętam, że klasa grała kartotekę, to cała klasa była w białych koszulkach z napisem i pani profesor Adamczyk także, biorę w opiekę kartotekę. Także, że naprawdę myśmy wszyscy tym żyli. I, I ponieważ wiem, ile wysiłku, ile pracy wkładała młodzież w to, żeby przygotować taki turniej teatralny, dlatego byłam zwolennikiem, żeby dostawali jak najwięcej nagród. Klasy żyły tym. Pamiętam, że z jedną z klas pojechaliśmy nawet do teatru, żeby pożyczyć stroje teatralne, ale w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, ile kosztuje dzienne wypożyczenie tego stroju, to stwierdziliśmy, że lepiej pójdziemy do Ciucholandu I kupimy, i kupimy stroje. Naprawdę wyglądali, dziewczyny sobie, ta klasa wtedy grała Iwona Księżniczkę Burgunda.
Tak.
Mieli przepiękne stroje, dziewczyny sobie same to poprawiały.
A, złoto.
Rodzice, jeden z rodziców był stolarzem, więc zrobił nam takie duże stelaże. Rodzice pościągali story z okien, bo wtedy były modne story w oknach. I, i, i z jednej strony te, te stelaże były opięte takimi materiałami prezentującymi jakąś komnatę, a z drugiej strony zrobiliśmy z szarego papieru namalowane takie głazy, prawda, że to był tam jakiś zamek. Naprawdę włożyliśmy bardzo dużo pracy, a jaka była radość, jak, jak potem zdobywali nagrody, ale powiem wam, że mimo, że tam zdobywali pierwsze miejsce za, za najlepszą sztukę, najlepszego reżysera, scenografa, najlepszy aktor męski, żeński, to młodzież najbardziej cieszyła się, nie wiem jak jest w tej chwili, ale cieszyła się z nagrody publiczności. Ja pamiętam, że oni skakali do góry z radości, jak, jak yy, klasa dostawała nagrodę publiczności Wesele Wyspiańskiego.
Misia, misia, wyjdź.
I pamiętam, że jedna klasa, ponieważ to były te dni, które przygotowywały do prezentacji wesela, więc jedna z moich klas zrobiła jednego dnia wieczór kawalerski Rydla.
Imprezę towarzyszącą.
Tak, imprezę właśnie tam w bibliotece, w tym klubiku,
Ale super.
Tak, tak. A komplet twoja klasa zrobiła ten cały, ten klub zamieniła w jarmark kalikowy, pamiętam.
więc tak, tak, tak. Drugiego dnia była, był wieczór panieński Maryny, także nawet, nawet no, chochoły stały właśnie w oknach. Yy, zrobiliśmy taki wystrój chaty wiejskiej, mnóstwo, mnóstwo wycinanek, tam poduszek, nie poduszek, dziewczyny w krakowskich strojach, także naprawdę, naprawdę fajnie to wszystko wyglądało i chyba wtedy była ta pani wizytator, oglądała to.
Tak, tak.
I, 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 ale, ale no jaki był finał tego? No niestety moja klasa przegrała w, w, w scenie finałowej wesela. I potem rozgoryczeni, rozgoryczeni, pamiętam, że zebrali się, kiedyś gabinet matematyczny był w siódemce, więc yy, ja tam do nich weszłam, a przypomniało mi się w tej chwili jeszcze, jak czasami klasy przegrywały, jak to bardzo przeżywały, to yy, pamiętam taką jedną panią wychowawczynię, która weszła i płakała razem z nimi. Więc ja stwierdziłam, że tak nie zrobię, bo, bo no, no byłaby czarna rozpacz wtedy, więc weszłam i mówię, no i co, no i, i świat się nie zawalił, żyjemy, prawda, i musimy, musimy to ciągnąć dalej.
To pani, pani Zaniewska pewnie.
I jakoś powolutku yy, pogodzili się z tym, pogodzili się z tym, ale bardzo długo przeżywali, że przegrali. Natomiast jedna z klas zrobiła rock operę, nie wspomniałeś o tym.
No, to to było, tak.
<laughs> Więc yy, tak, wszystko sami, oni no, grali na gitarach, na, na, na pianinie, ktoś tam na, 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 na perkusji i, była, i było to całe wesele śpiewające.
Sami skomponowali muzykę, tak. Mm.
Także, że no ale szkoła tętniła tą muzyką, no, ale była to bardzo zdolna klasa, także trzeba im to oddać, że naprawdę, naprawdę zachowali się prawie jak prawdziwi aktorzy. I dlatego w tej chwili, jak robicie jak, jakiekolwiek, no bo tu klasa trzecia, no to już jest po, po, po turnieju teatralnym, ale klasa druga przygotowuje się, to mam nadzieję, że, że jury w tym roku też doceni i jak najwięcej nagród wyróżnień, bo to wszystko potem gdzieś zostaje w pamięci. Pamięta się potem tylko miłe rzeczy, nie pamięta się tych trudnych, nie pamięta się, że się dostało dwóje z matematyki.